Siemanko, lecimy z kolejnym wyzwaniem w Forzie Horizon 5, tym razem znak ostrzegawczy kontrolowany start. Będzie prędkość, będzie szybko, będzie lot i zobaczymy, czy uda się wycisnąć te trzy gwiazdki. A jak wciśniesz ten czerwony przycisk, to odlecimy dalej niż trzeba. Gaz w podłogę i zaczynamy. Wbijamy w znak ostrzegawczy kontrolowany start. Żeby zaliczyć trzy gwiazdki, musimy przelecieć minimum 500 metrów w klasie S2. Ja do tego wyzwania wybrałem Toyotę Supra z 98, klasyk, który w odpowiednim tuningu zamienia się w rakietę. Auto lekkie, szybkie, idealne na takie loty. Jak tanie linie lotnicze, tylko bez opóźnień. Jak kontrolowany start, no to ręczny wciśnięty, gaz w podłogę, launch control działa i lecimy. Celujemy w okolice 440 km na godzinę, żeby wybić się jak rakieta. I wiecie co? To nie jest aż tak kosmiczne, jak się wydaje, bo naprawdę istnieją zawody, gdzie auta rywalizują w skokach w dal. Kaskaderzy w Stanach próbowali przeskakiwać rzędy autobusów, a w 2011 Tanner Foust, ten sam, którego możecie kojarzyć z Top Gear USA, zrobił ponad 100 metrów lotu samochodem w X Games. Także ten nasz wyczyn w Forzie to taki mały hołd dla wszystkich wariatów, którzy naprawdę bawili się w olimpijski skok w dal, tylko że na czterech kołach. Supra zrobiła robotę. 536 metrów w locie, czyli trochę ponad wymagane 500. Trzy gwiazdki wbite, a do kolekcji wpada kolejne super losowanko. Maszyna się kręci, nagrody wpadają, a my lecimy po następne zadania. Jeśli Ci się podobało, zostaw suba, walnij lajka i pamiętaj, że możesz też podbić film, żeby trafił do większej ekipy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.